W tym filmiku omówię schematy do bransoletek wykonanych sznurem szydełkowo-koralikowym, które pokazywałem w kilku wcześniejszych filmikach. W internecie można znaleźć wiele różnych wzorów. Jedynym kłopotem okazuje się, jak je rozumieć, jak się za nie zabrać, czemu tutaj są trzy kolumny jakieś kolorowe, dlaczego obok znajdują się kolorowe kwadraty z jakimiś cyferkami i co one w ogóle oznaczają. To wszystko postaram się omówić w dalszej części filmu. Najczęściej spotykane schematy wyglądają w taki sposób. Jest to zrzut z programu, który ułatwia projektowanie wzorów do bransoletek. Po lewej stronie widzimy główny zamysł wzoru naszej bransoletki, czyli to, co chcielibyśmy na niej uzyskać, taki wzór, jaki chcielibyśmy mieć. Druga kolumna jest to rozwinięta bransoletka już z uwzględnieniem wykonania, natomiast trzecia kolumna jest to rzut z góry na naszą bransoletkę już gotową, czyli wzór, który będziemy widzieć po wykonaniu bransoletki i założeniu jej na przykład na rękę. Dla nas najważniejszą częścią wzoru jest to, co znajduje się po prawej stronie tego schematu, bowiem jest tam cała sekwencja koralików do nawlekania oraz inne ważne parametry. U góry ja mam schemat wydrukowany z wersji angielskiej, jednak znajdują się tutaj parametry w takiej samej kolejności, niezależnie od wersji językowej. I widzimy tutaj najważniejszy moim zdaniem parametr nazwany tutaj jako circumference, czyli inaczej mówiąc liczba koralików w jednym rzędzie bransoletki. Czyli jeżeli tutaj mamy siódemkę, to naszą bransoletkę musimy wykonywać na 7 koralików, czyli pierwsze okrążenie robimy na 7 koralików i wszystkie następne na nim wykonujemy również na 7. Kolejne parametry nie zawsze występują w schematach oraz nie zawsze pokrywają się z rzeczywistością. Jest to tylko orientacyjna liczba koralików w poszczególnych kolorach użytych w naszej bransoletce. Pod spodem znajduje się docelowa część wzoru, czyli przedstawiona kolorystycznie sekwencja koralików, którą musimy nawlec w celu uzyskania danego schematu. I jeżeli widzimy, tak jak tutaj, że jest kilka rzędów w sekwencji, ponieważ są wzory, gdzie powtarzająca się sekwencja jest krótsza i mieści się tylko w jednej kolumnie, to wtedy jest to o wiele łatwiejsze. Natomiast tutaj jest kilka rzędów i należy pamiętać, że jeżeli zaczęliśmy nawlekać sekwencję od góry schematu, dojdziemy do końca tej kolumny, to wracamy na górę i znowu idziemy do dołu. Od góry do dołu. W każdej kolumnie cały czas od góry do dołu.
Analogicznie, jeżeli rozpoczniemy sekwencję nawlekać od dołu, każdą kolejną kolumnę również rozpoczynamy czytać od dołu, zawsze w jednym kierunku. Teraz o co chodzi tutaj z tymi cyferkami obok kolorów? Otóż jest to nic innego jak liczba danego koloru koralików w danym momencie sekwencji nawlekanej. Czyli jeżeli nawlekalibyśmy ten wzór, zaczynając od góry, to rozpoczynamy od dwóch jasnych żółtych koralików, ponieważ mamy tutaj obok dwójeczkę. Potem mamy jeden czarny i jeden brązowy, dwa czarne, cztery żółte. Czyli jak widać, nie jest to nic skomplikowanego, cyferka to tylko liczba powtórzeń danego koloru koralika w danej części wzoru. I to pokrótce są omówione wszystkie parametry, jakie możemy znaleźć w schematach bransoletek dostępnych w internecie. Tak jak pokazywałem, są też krótsze wzory, mniej skomplikowane do nawlekania. Tutaj również należy pamiętać, że jeżeli zaczęliśmy nawlekać od góry, dojdziemy do końca sekwencji, to wracamy z powrotem na górę i znowu do dołu, od góry do dołu, tak długo, aż osiągniemy odpowiednią długość nawleczonych koralików. Jednym z prostszych do nawleczenia schematów, a jednocześnie bardzo ładnych, jest taka trójkolorowa, spiralna bransoletka. Wykonana jest ona na 6 koralików w rzędzie, a wzór do nawleczenia jest bardzo prosty. Są to powtarzające się w kółko trzy kolory, czyli czarny, czerwony, biały, czarny, czerwony, biały, czarny, czerwony, biały. Jak widzimy, na bransoletce również mamy w tej samej kolejności jak nawlekliśmy, czyli czarny, czerwony, biały, czarny, czerwony, biały. Czyli nawlekamy sekwencję trzech koralików, bransoletka wykonana jest na 6, dzięki temu uzyskujemy taki spiralny efekt. Innym ciekawym schematem jest również trójkolorowy wzór bransoletki, który na pierwszy rzut oka może wydawać się nieco chaotyczny, jednakże jak się mu przyjrzeć, jest tutaj również do wyróżnienia pewna powtarzająca się sekwencja. Jeżeli chcielibyśmy wykonać tego typu bransoletkę, to tak jak widać na schemacie po prawej stronie ekranu, jest to sekwencja trzech białych koralików i jednego jasnozielonego. Trzy białe i jeden ciemnozielony. I znowu trzy białe, jeden jasnozielony, trzy białe, jeden ciemnozielony. I tak dalej powtarzamy tą sekwencję, a bransoletkę wykonujemy później na 6 koralików w rzędzie. Kolejna bransoletka również składa się z trzech kolorów i ma tendencję spiralną. Jak widać, tutaj mamy dwie cienkie kolorowe spiralki oddzielone jedną grubszą koloru białego. Oczywiście kolory można te dowolnie zmieniać i dobierać w zależności od naszych potrzeb. Sekwencja na taką bransoletkę składa się z jednego niebieskiego, dwóch białych, jednego zielonego i znowu dwóch białych. To jest cała sekwencja, którą musimy powtarzać, aby uzyskać taki wzór. Jak widać tutaj wyżej mamy stale powtarzającą się sekwencję niebieskiego i zielonego koralika oddzielonego dwoma białymi koralikami. Dostępnych schematów jest naprawdę bardzo dużo, a jeżeli pozna się już pewne zasady i jakieś tajniki tworzenia tego typu wzorów, jedynym naszym ograniczeniem będzie nasza wyobraźnia. Również jeśli chodzi o kolorystykę, wystarczy wybrać jeden wzór i wykonać go różnymi wersjami kolorystycznymi, tak jak tutaj te trzy górne bransoletki. Jest to ten sam schemat wykonany w różnych kolorach i jak widać każda bransoletka prezentuje się w inny sposób. Wiele ciekawych wzorów oraz inspiracji można znaleźć na stronie Koralikowa Wera PH, do której link znajduje się w opisie pod filmikiem.